Wielki zaszczyt, jakim wyróżnia mnie Akademia Szwedzka, jest też uznaniem dla języka żydowskiego, języka diaspory i wygnania, języka bez kraju, bez granic, nie korzystającego z poparcia jakiegokolwiek państwa. Żydowski jest językiem, w którym nie ma słów określających broń, amunicję, ćwiczenia wojskowe i inne pojęcia wojenne. Jest to język, którym z głębi serca gardzili goje i żydowscy asymilatorzy. Mentalność tego języka pozbawiona jest nawet źdźbła pychy, wiary z góry w zwycięstwo, pożądliwości czy agresywności. Jidysz toruje sobie swoje ścieżki uległością, przekrada się jakby chyłkiem między siłami destrukcji i zniszczenia. Czy to prawda?
No tak.
Zapytam pana tłumacza.
No nie, no ale przecież trudno, żebym <clears throat> polemizował <clears throat> z laureatem Nagrody Nobla.
Z wielkim.
Natomiast tak, oczywiście ja znam tekst tego wystąpienia noblowskiego, to był 78 rok. I właściwie w jakimś sensie to jest takie trochę, bo to może od tego zacznijmy. To jest o tyle taki smutny moment, że do pewnego stopnia, możemy powiedzieć, do pewnego stopnia to pokazało właściwie śmierć tej kultury. Ta Nagroda Nobla była dla Baszewisa Singera, to właściwie było takie nagroda świata, który umarł. Hitler, bo to się wiąże oczywiście z II wojną światową, Hitler postanowił zamordować cały naród, wszystkich Żydów europejskich. To się jemu właściwie nie udało w takim sensie, no w przypadku Polski to 90 kilka procent zgładzono, ale tylko powiedzmy 7-8% przeżyło. Problem polega jednakże na czymś innym. A mianowicie Hitlerowi udało się, czyli w sensie biologicznym on tego narodu oczywiście nie zamordował. Natomiast udało mu się coś zupełnie innego. Mianowicie on zamordował pewną kulturę. Kulturę języka jidysz. Proszę Państwa, to się nie chce wierzyć nam dzisiaj, bo my to tylko możemy przeczytać. Ale można było w okresie międzywojennym całe życie przeżyć, posługując się językiem jidysz. Były setki, tam dziesiątki, setki gazet wydawanych w tym języku, wydawnictwa. Filmy kręcono w języku jidysz i były kina, które te filmy wyświetlały i one miały, proszę Państwa, publiczność. No ale jeżeli w Warszawie 1/3, czy tam 25 do 1/3 ludności mówiła w języku jidysz.
1/3 mówiła w języku jidysz, a w Nowym Jorku co piąta osoba.
W Wilnie było to samo, w Łodzi było to samo, w Krakowie niewiele mniej, prawda?
10% z grubsza społeczeństwa II Rzeczypospolitej to są ludzie, to są Żydzi. Tu możemy się zastanawiać, co to znaczy, to są Żydzi. No przepraszam bardzo, no Julian Adolf Nowaczyński, taki krytyk endecki w okresie międzywojennym, prawda, naśmiewał się z Juliana Tuwima, że tam Żydek się nauczył po polsku i próbuje wiersze pisać. O Adolfie Nowaczyńskim dzisiaj, jeżeli ktoś wspomina, to wyłącznie przy tej okazji, jak to on powiedział o Tuwimie, a Tuwima każde polskie dziecko zna, prawda? Ale czy tam powiedzmy Jana Brzechwę, no przecież Jan Brzechwa też miał pochodzenie, on się Lesman właściwie nazywał, prawda?
Lesman, tak.
No był zresztą no właśnie, że on był, zdaje się, stryjecznym bratem Bolesława Leśmiana, jednego z największych naszych poetów przełomu XIX i XX wieku.
To była rodzina z Leśmianem, tak? To byli tak, to byli, tak jest, Leśmianem.
No więc teraz, ale już nie wchodząc w próbę zdefiniowania, co to znaczy Żyd, bo my mówimy tutaj o kulturze tworzonej w języku jidysz, czyli nas interesuje już tylko ta część. Proszę Państwa, i tutaj kwitnie też literatura jidysz. No jest dosłownie nazwisk wybitnych pisarzy piszących w jidysz, no nie chcę powiedzieć, że jest na pęczki, ale naprawdę jest mnóstwo. I to są przede wszystkim pisarze, czy większość z nich to są pisarze związane z Polską. Natalia Moskal, do tej pani jeszcze wrócę, to jest właścicielka tego wydawnictwa, w którym są te książki. Natalia Moskal we wstępie do pierwszej książki wydanej przez siebie napisała coś takiego, bo to wszystko w Polsce się zaczęło. I właściwie jak popatrzymy na olbrzymią część literatury jidysz, to o niej możemy powiedzieć, to wszystko w Polsce się zaczęło. Bo proszę Państwa, tutaj oczywiście najbardziej znany jest Izaak Baszewis Singer. Baszewis Singer niemal 60 lat, bo on wyjechał z Polski gdzieś tam w połowie lat 30., tak za chwilę do rodziny Singerów pozwolę sobie przejść, gdzieś powie, a zmarł w 91 roku, czyli niemal 60, w Stanach Zjednoczonych mieszkał. Z Polski wyjechał jako młody człowiek krótko po 30. Ale do końca życia, jak weźmiemy jego książki, jego opowiadania, jego powieści, to one się wszystkie dzieją w Polsce. Jeśli mamy sytuację taką, że opowiadanie, akcja dzieje się na statku na Atlantyku, tam płynie statek, no i tam jest tam ktoś, kto prosi o koszerne jedzenie, tak, czyli tam zgodne z tą kuchnią żydowską, to drugi się, że a to pan jest Żydem? No tak, no jestem Żydem. A to ja jestem też Żydem. I o czym, proszę Państwa, oni na tym Atlantyku rozmawiają? O Polsce. I oni rozmawiają o Polsce.
Nie wiem, nie potrafię tego powiedzieć, być może to należy przyjąć jako takie z lekkim przymrużeniem oka. Ktoś powiedział, że jak czytamy opowiadania Baszewisa Singera, których akcja dzieje się w Warszawie, to można by z tym chodzić po Warszawie, no tej przedwojennej. I tutaj, proszę Państwa, tutaj się może pojawia takie pytanie. To jakim pisarzem był Baszewis Singer? Jak patrzymy na Nagrody Nobla, to mamy państwo, prawda? A tam Rosja, Związek Radziecki, a to tam Polska, no to teraz mamy Olgę Tokarczuk, mieliśmy literackich nagród kilka. To jest Polska i tak dalej, i tak dalej. A co napisać przy Baszewisie Singerze? Co to jest? Co to jest za literatura? To jest część jakiej kultury to jest? To jest pytanie, na które jest szalenie trudno odpowiedzieć, ale myślę, że warto się nad nim zastanowić. Dlatego, że to już jest moje prywatne oczywiście zdanie. Otóż ja twierdzę, że jeśli Polska przez kilkaset lat do II wojny światowej była państwem, no, z tym 120-paroletnią przerwą, ale że tak powiem, mentalnie ta Polska też istniała, prawda? Nie było politycznie. To była państwem wielonarodowym, czy wieloetnicznym jeszcze tam wcześniej. Była państwo wielowyznaniowym, wieloreligijnym. Ludzie się modlili każdy do swojego Boga, każdy w swoim języku, ale przecież oni tworzyli Polskę. Oni tworzyli polską gospodarkę, ale również i kulturę. Ich pisarstwo jest po prostu zupełnie inne. Można by powiedzieć w ten sposób, że starszy brat, czyli Izrael Joszua, odciął się od starego świata, od dawnego świata, od świata pobożnych Żydów, od świata swoich rodziców. Natomiast Baszewis, mimo że te pensy obciął, on jednak jedną nogą został w tym starym świecie. I to wpłynęło na ich pisarstwo. Otóż literatura Baszewisa Singera, w niej jest nostalgia za tym starym światem. Jak ktoś Państwa czytał, to przecież tam jest ta nostalgia. Jak ja to tak żartobliwie mówię, tam są różne czary mary, czyli są takie, trochę tej mistyki widać w tych książkach, prawda? No nie wiem, jak weźmiemy Sztukmistrza z Lublina, prawda, jak on później, już ktoś z Państwa czytał z Lublina, to tam na końcu, prawda, jak on się nawrócił i już nic tylko się modli, prawda? Tego w ogóle nie ma u Izraela Joszuy. On się ewidentnie dystansuje od tamtego świata.
Proza Izraela Joszuły jest prozą, w której Żydzi pojawiają się, ale pojawiają się jako równorzędni partnerzy innych ludzi z otoczenia. Czasem pojawia się opowiadanie, które jest całkowicie zanurzone, ale bardzo rzadko. Teraz mówię o opowiadaniach, tak? Które jest całkowicie zanurzone w świecie żydowskim. I tu jest takie opowiadanie, chyba w tym pierwszym, czyli w tym czarnym, zatytułowane W Chederze. Proszę Państwa, to jest po prostu satyra na szkółkę żydowską. No to jest opisane w taki sposób, że każdy przywiązany do tradycji, każdemu przywiązanemu do tradycji Żydowi, który jak uważa, że to najlepsze kształcenie było, no to jemu się włosy na głowie jeżyły. Tam po prostu to jest jakby kpina z tego chederu, pokazane, jak bezsensowny sposób tej edukacji tradycyjnej wyglądał. Jeżeli powiedzmy sobie, ktoś coś widzi i krzyczy Riboyne shel oilem, to znaczy po polsku Panie Wszechświata. I można by powiedzieć, że to jest mniej więcej, jeśli chodzi o tę ekspresję i tak dalej, odpowiada Jezus Maria. Ale przecież jak ja tłumaczę i to krzyczy, <laughs> powiedzmy sobie jeszcze zwłaszcza religijny Żyd, no to ja nie mogę napisać, że on krzyczy Jezus Maria, prawda? Więc to, nie, no są takie rzeczy, gdzie jest trudno. Teraz, proszę Państwa, sprawa jeszcze taka ciekawa. I to już jest związane ze specyfiką Żydów. Tych specyfik jest wiele, ale mają, są podobnie jak Polacy, to jest naród wybrany. Nie tylko my jesteśmy naród wybrany, proszę pamiętać. Nie są naród wybrany, to są tylko Polacy i Żydzi. I proszę Państwa, ten człowiek, który żył, powiedzmy, gdy mamy Singera, obojętnie czy tego, czy mamy Esther Singer, oni żyli w otoczeniu wielojęzycznym, bo Warszawa, początek XX wieku powiedzmy, w domu mówi jidysz, w chederze tłukli z nim hebrajski, na ulicy mówią po polsku, mówią po rosyjsku, państwo jest rosyjskojęzyczne, ale on jeszcze jak ma w Łodzi, to co drugi jego kolega jest Niemcem, który mówi po niemiecku.
Efekt jest taki, że podstawowe zwroty w tych wszystkich językach ten człowiek rozumie. On może nie umieć mówić po polsku. To żydłaczenie to jest takie dobre dowcipach o Żydach, prawda? Że on mówi pies szczeka i woda z rynny szczeka. No bo on nie umie powiedzieć ścieka, ponieważ jidysz nie ma miękkiego eś, prawda? Ale on powie, że ona z rynny szczeka. Bo on na tyle ten polski zna. Dlaczego ja o tym mówię? Bo w oryginalnych tekstach mamy, tekst jest napisany w jidysz, ale on będzie, powiedzmy, ze swoim polskim pracodawcą mówił po polsku i ten dialog będzie po polsku. Ale jego tam stójkowy zaczepi, to stójkowy będzie mówił po rosyjsku i tu będzie też po rosyjsku. I czytelnik dalej, on idzie do synagogi i tam się modlą, to oni się modlą po hebrajsku. I teraz czytelnik oryginalnego tekstu, on to wszystko rozumiał. Bo on był w tym świecie, w którym gdzieś tam to wszystko. Co teraz z tym zrobić dla polskiego czytelnika? I tu jest kłopot. Wbrew pozorom najgorzej jest z polskim. Dlatego, że można zrobić to po rosyjsku i zrobić odnośnik, czy w inny sposób wyjaśnić, czy po niemiecku. Ale jak on mówi po polsku i ja tłumaczę na polski, to z tym wiele się zrobić nie da. I w ten sposób jakąś część tego smaczku oryginału no się gubi. Sytuacja jest taka, że rzecz dzieje się w Rosji w czasie rewolucji i carski generał wychodzi ze swoim psem wilczurem na spacer. Taka jest sytuacja. I no i tam spotykają już tych żołnierzy, którzy są rewolucjonistami, a pies, tata jest, pan jest generał, czyli pies oczywiście zna wojsko, no bo z generałem panem chodził. I teraz tak, przeszli już kawał drogi, doszli do rogu bulwaru i Luk, to jest imię psa, trochę się uspokoił. Zdecydowanym krokiem podeszło do nich dwóch kawalerzystów w długich, rozciętych z tyłu płaszczach. Stać, zatrzymać się! Krzyknęli rozkazującym tonem. Luk wziął to za rzecz normalną, nawyk do oddawania jego panu honorów. Był spokojny, z jego psiej głowy uleciał już obraz panującego rozgardiaszu na poprzedniej ulicy.
Ale napotkane szynele nie wyprężyły się jak struny, nie patrzyły w oczy generałowi, czekając, aż pozwoli iść dalej. Zamiast tego wyciągnęły z pochew szable i zaczęły ciąć nimi generalski mundur. Jeden oberwał złote akselbanty, drugi szarpał złotą rękojeść generalskiej szabli i wiszące przy niej frędzle. W Luka wstąpiła taka wściekłość, że zaczął gryźć. Wrrr, warknął i z wilczą zwinnością skoczył do twarzy jednego z szyneli. Spokój, generalska sobako! Wrzasnął drugi szynel i zamachnął się i błyskawicznie wykonał cięcie szablą. Kawał uniesionego ogona Luka spadł na chodnik. Początkowo Luka wcale nie bolało. Cięcie było tak szybkie, wykonane wyćwiczoną pewną ręką, że prawie wcale tego nie poczuł. Dostrzegł natomiast lecący w powietrzu ogon, więc rzucił się, by go złapać. W tym momencie do jego postawionych uszu dobiegł śmiech, głośny, zdrowy śmiech. Ha, ha, ha! Teraz dopiero Luk poczuł ból. Zaczął szukać przyczyny. Odwrócił głowę, żeby ugryźć, ale nic nie znalazł. Kłapnął zębami, ale zamiast ogona, za który czasem się łapał, teraz było powietrze, nie było nic. Dopiero gdy się skulił i odwrócił, dosięgnął językiem tego, co pozostało mu po ogonie. Cały pysk ubrudził sobie krwią. Obok strachu odczuwał teraz też przyjemność z tego, że krew drażniła jego nozdrza. Trwało to jednak krótką chwilę, po której całym sobą czuł tylko wszechogarniający go ból. Luk przeraźliwie zaskowyczał, wydobywając z siebie głos podobny do ludzkiego. Au! Generałowi drżały usta, krótką, drżącą ręką z przyzwyczajenia sięgnął po szablę, żeby jej dobyć, ale jego dłoń zawisła w próżni. Dopiero teraz dotarło do niego, że nie ma już szabli. Opuścił głowę i nie był w stanie zrobić kroku. Chodź do domu, Luk, wymamrotał do spanikowego psa. Ulica nie dla nas, chodź. Zbiegli się jacyś chłopacy, śmiali się do rozpuku. Jeden z nich w za dużych walonkach pobiegł za generałem. Trzymał podniesiony z ziemi obcięty psi ogon i krzyczał: Wielmożny panie, ogon pan zgubił, wielmożny panie! Patrzący na to jego koledzy nie posiadali się z radości. Hurra! Krzyczeli ile sił w gardłach. Brawo! Generał ze wzrokiem wbitym w ziemię szybkim krokiem ruszył w stronę domu. Za nim biegł, niezdarnie podskakując, Luk.
Przy bramie natknęli się na generałową. Patrzyła na nich nieruchomymi, jakby szklanymi oczyma. Obaj utracili oznakę swej godności. Generał wiszącą u boku szablę, Luk dorodny ogon. Kobieta załamała ręce. O mój Boże, wyszeptała, zakrywając dłońmi oczy. Luk spojrzał na nią rozbieganymi oczyma i załkał. Rozpłakał się jak dziecko. Co było dalej, już nie będę kontynuował. Chciałem ten fragment jako przykład tego, że pies się może rozpłakać też jak dziecko. To jest opowiadanie, które było napisane 100 lat temu.